Czy trzeba mieć jakieś wykształcenie filmowe, aby zostać youtuberem?
No co ty? Nie znam żadnego youtubera, który miał jakiekolwiek wykształcenie. Wszystko zdobywa się z doświadczeniem. Zawsze staram się, żeby mój następny filmik był lepszy od poprzedniego. Oglądam filmiki lepszych osób ode mnie i po prostu wyciągam wnioski.
How Predator eats his cereal.
Czego oczekujesz od YouTube'a?
Drogi Alognewsie, no czego ja bym mógł chcieć więcej na YouTubie? Oczywiście jak każdy facet chciałbym trochę więcej konkursów mokrych podkoszulek. Słuchajcie, tak na poważnie to życzyłbym sobie i wszystkim trochę mniej pajacowania. Ja wiem, że popularne filmy są takie, w których robimy z siebie mega debila, ale słuchajcie, fajnych, miłych komentarzy, bez tej zgryzliwości, tetryczałości, tej złośliwości, tego takiego jadu.
Jak myślisz, za jakie umiejętności twoi widzowie cię kochają?
Myślę, że jeśli moi widzowie mnie kochają, to za pozytywne nastawienie. Chyba każdy woli się otaczać ludźmi, którzy dają dużego, pozytywnego kopa, bo nikt nie lubi osób, które cały czas się smucą, smęcą i mają non-stop skwaszoną minę.